osiemnastego marca po godzinie szóstej rano w Piławie Górnej doszło do zdarzenia drogowego. Jak ustalili policjanci, sprawcą była pięćdziesięciojednoletnia kobieta jadąca samochodem marki Volkswagen, która nie dostosowała prędkości do warunków ruchu, nie zapanowała nad pojazdem, zjechała z jezdni i doprowadziła do wywrócenia pojazdu. Na szczęście jechała sama i nie odniosła poważniejszych obrażeń. Sprawca został pouczony.
W dniu dzisiejszym, to jest osiemnastego marca, otrzymaliśmy zgłoszenie o zdarzeniu drogowym w miejscowości Piława Górna. Na miejsce udały się dwa zastępy z Państwowej Straży Pożarnej oraz jeden zastęp O S P Gilu. Na miejscu zastaliśmy samochód osobowy w dachowaniu. W wyniku zdarzenia znajdował się na jednym pasie jezdni, blokując jeden pas jezdni całkowicie. Ruch w miejscu akcji odbywał się wahadłowo. Osoba poszkodowana opuściła samochód samodzielnie, nie wymagała pomocy medycznej.